Ja się z rankingu, witam was w dzisiejszym kolejnym odcinku z Halloween, a jeszcze pierwszego odcinka nawet nie wstawiłem. Patrzcie, tam jest ta głowa pani Misi. Wylądowała z kosmosu, bo tak, do plików gry wszedł chapter trzeci, czyli według mnie no, drugi najlepszy rozdział. Jak wiecie, za kilkanaście dni będziemy mieli nowy sezon, powrót rozdziału drugiego, z którego się bardzo cieszę, bo to był mój ulubiony rozdział, najbardziej go pamiętam, jako najlepszego rozdziału. Bardzo fajnie mi się wtedy grało i nie mogę się doczekać wtedy, kiedy to powróci. Mam nadzieję, że boss Midasa też wróci, bo to był mój ulubiony boss, zawsze na niego leciałem. Dobra, tu podobno jest nowy boss, nie wiem, jakiś Billy czy coś tego typu. O, tu leci mniej chłopów niż na tą farmę nową. Tak, rzeczywiście jest tu boss nowy. Dobra, a ja mało zrobię bez maców. Potrzebuję maciki, macy, macy, macy. Kolejny wycinacza Ultima. O. No to dobrze, że dodali fajnego. Ciekawe, jaką ma broń. Czy jakaś nowa jest broń halloweenowa. Ale chyba nie ma właśnie. Są nowe grindy są też. Bo on się już... Ale ma mało HP. Już nie żyje. Giniemy, giniemy. Proszę pana. Wait, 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 wait. Proszę oddać moje bronie. Dobra, czekajcie. Obserwuj, co on ma w ogóle. Aha, on nie ma mitycznej broni. A po prostu te dwie bronie legendarne. Ale to nie jest jakiś dobry boss, ale tak chcę go zabić, więc lecimy jeszcze raz. No i jestem już z powrotem, lecimy jeszcze raz na nowe wojownicze włości. Spróbować zdobyć tego bossa.
A on, czekaj, jeśli ten gość leci na Olimp, to ja nie lecę na Olimp, bo mam plan jeszcze taki, żeby polecieć na Olimp, otworzyć Avenger skrzyneczkę. No bo tu już ktoś leci. Dobra, ja polecę na tamten domek. O dobra, widzę już Avenger skrzyneczkę. Jeśli wleci mi jetpack, to jesteśmy uratowani już. Dobra, nieźle, nieźle, nieźle. Apteczka, jakaś pompa, szybko jakaś pompa. Dobra. Dobra, myślę, że możemy iść. Pompa tam jest. No ta chyba najgorsza pompa według mnie. Ale ona też jest fajna. To w tym rozdziale pompy są dobre. Więc no, więc fajnie. Czemu? Dobra. Szkoda, że nie doda jakiegoś fajnego halloweenowego medalionu na przykład. Fajnie by było. Ale... Nie. No też sobie wezmę, może się przyda. Nie no, serio sobie tak coś to zrobił nieumiejętnie. Dobra. Na razie bez leczenia to zróbmy. Szybkie taktyczne ładowanie. Mamy jetpack, więc może być dobrze. No.
No, wrócił sobie do tego boksa swojego, no. Dobra, lecę tam. To, że piła, ale ona jest strasznie słaba. Nie mam maców. To niedobrze. O, w ogóle ma tą głowę, misio to. Dobra. Dobra, no bierzemy tą pompę i rakietnicę. Tylko że nie ma amunicji. Czekaj, zobaczę, czy tam w ogóle amunicja była. Nie, tutaj nie ma amunicji. Fiza bym wziął za to. Dobra, no mamy nowe halloweenowe bronie. Mieliśmy też te bilobomby, to się nazywało chyba. No chyba tak to się nazywało, ale użyliśmy szybko je, bo tam potrzebowałem, ale tak to nic nie dało. Ale myślę, że zaraz możemy iść na tą farmę, tak szczerze. U, patrzcie, co tu mamy. Fajnie wyglądają te nowe wojownicze włości. Teraz to się trochę inaczej nazywa. U, mogę to w sumie wziąć. Dobra, ale fizykę bierzemy dalej. Podobno wrócił jeszcze ten glut z rozdziału trzeciego. Taki niefajny. Mam tego nowego skina ma. A ta pompa jest mega niecelna. Zapomniałem, że ona jest naprawdę niecelna.
Gdzie bym miał amunicję do tego. Nie ma leczenia. Nie no serio? Jakiego ta pompa jest taka słaba? Dobra, dostał. Dobra, leży. Ona jest naprawdę słaba. Nie wiem, czy ja jej wyrzucam ją, bo ona jest zbyt słaba. Oho, oho, oho. Kościóło. Stoimy, stoimy. A trochę mu pokażemy mu, że to nie ze mną takie numery. No weź go traf. On dostał. To też jest bardzo niecelna broń. Czemu ja to postawiłem? No trochę tam postrzelamy tak dla jaj. O kurde, to jest w ogóle strefa szła. No, gdzie uciekamy? No i uciekł. No i uciekł. Dobra, no będziemy go gonić. Spróbuję przynajmniej. Oho, to medalion jest. O, to już mi się go nie chce tak szczerze gonić, ale ten medalion tak idzie na mnie. Więc uciekamy sobie do strefki. 10 osób. Nice. Przydałoby się mieć amunicję do tego RPG, bo ten nowy pociąg, on jest trochę creepy, tak szczerze. W ogóle tu jest ten komputerek tego miotła. O, i mamy też te byli bomby. Dobra, tam jest ten medalion, mogę przejść. Da, miotła wiemy jak działa, ale te byli bomby nie do końca. Uuu. Myślę, że tego RPG też bym wziął. Czekajcie. Przydałaby się amunicja do tego RPG.
Przydałoby się zmienić też tą broń, tego Starka, coś innego. Dobra, no fajnie wygląda ta Billy Bomba, no kurde, no serio. Właśnie teraz podobno da się schować w strychu na wróble. O, rzeczywiście da się. Ale fajne, ej. Dobra. Ej, to jakiś meta... To była podpucha. Coś tak myślałem, że to jest podpucha. Ale się nabrałem, widzowie, nie mogę. Ale jestem botem.